Jest to formuła walki, w której chcę się spróbować na pewno. Jak dotychczas walczyłem w wrestlingu, w karate, w boksie, w M M A, czas na K jeden. Strach odczuwa każdy człowiek, prawda? Są to emocje, adrenalina. Natomiast staram się panować nad tym wszystkim. Wychodząc, nie słyszę ludzi, nie słyszę tego, co się dzieje dookoła. Widzę tylko ring, widzę przeciwnika i to jest mój cel. Zapraszam wszystkich na moją walkę w Częstochowie. Zapewniam Was, że dam dobre show, dobrą walkę. Na pewno nikt nie będzie zawiedziony poziomem tego pojedynku. Liczę na Was.